Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej, dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny jedenastej, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do mojej winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około jedenastej godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co swoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry?
Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, dziś zatrzymam się nad księgą proroka Ezechiela i rozpoczynam cykl kazań dotyczących kapłaństwa. To potrwa i za dwa miesiące. Czynię to w oparciu o księgę orędzia Pana Jezusa do kapłanów, jakie niebiosa podyktowały włoskiemu kapłanowi Ottawianiemu Micheliniemu. Jest to w ramach przygotowań do listu otwartego do kapłanów. To, co dzisiaj prorok Izajasz powiedział o pasterzach, można w całości odnieść do dzisiaj. Jaki jest bycie świata w wymiarze dobra jest zależne od kapłanów. Uświęcenie świata jest zależne od kapłanów. To nie otrzymali najwięcej, dlatego prorok Izajasz, Ezechiel równo sprząta kapłaństwo faryzejskie. Czy nie powinniście paść owiec? Nakarmiliście się mlekiem, odzialiście się wełną, zabiliście tłuste zwierzę, zwierzęta, jednakże owiec nie paśliście. Słabej nie wzmacnialiście, o zdrowej chorej nie dbaliście, skaleczonej nie opatrywaliście, zabłąkanej nie sprowadziliście z powrotem, zagubionej nie odszukaliście, a z przemocą i okrucieństwem obchodziliście się z nimi. W oparciu o tą księgę Augustyn pisze specjalne święty Augustyn kazania do kapłanów. Jest to wydane drukiem o pasterzach. I tam perfekcyjnie robi analizę. Dlatego rozpro, rozproszyły się owce po wielkich wzgórzach, po krainach i owce stały się łupem przeciwnika szatana. Dlatego Pan Bóg zapowiada nieprawdopodobną karę. Położę kres ich pasterzowaniu i sam będzie pasł owce.
Po wojnie mała Holandia wydała kilkanaście tysięcy misjonarzy. Dziś trzeba jechać do Holandii, by ją ewangelizować. Nie mają powołań. Kiedy dwadzieścia kilka lat temu rozpoczynałem przygodę z Wiedniem, było tam, moi kochani, sześciu kapłanów. W seminarium kleryków. W zeszłym roku nasza diecezja miała jedna w Polsce jedno powołanie. Nie dokluło się, po paru miesiącach opuścił seminarium. I mamy pierwszy rocznik pusty. Pan Bóg nie chce takiego pasterzowania i, moi drodzy, nie błogosławi. Dlaczego? Bo to sam, sam mówi i dzieli kapłanów na pięć kategorii. Pierwsza mówi to kapłan zły. Równa się diabłu, który ciągnie duszę ku zgubie. I tu potężne oskarżenie współczesnego kapłana. Popełnia bogobójstwo i zabójstwo. Czyli jest o to samo oskarżony, co faryzeusze w dniu sądu Pana. Boża kara dla faryzeuszy była nieprawdopodobna. Podczas powstania rzymskiego Rzymianie wybili wszystkich arcykapłanów. Do dzisiaj nie mają pnia kapłańskiego Żydzi. Dlatego Pan Bóg doświadcza tych, którzy od Niego wiele otrzymali. Przypominam, kapłan zły popełnia bogobójstwo i zabójstwo. Kapłan oziębły, oziębły, mówi Pan Jezus, jest jak ciernisty krzak w ziemi suchej i bezpłodnej. Tu dodaje sam, nadaje się tylko na koronę cierniową, na głowę mistrza, aby mu zadawać ból. Kapłan dobry czyni trochę dobra. Kapłan gorliwy jest jak płomyk, który oświeca, ogrzewa i oczyszcza. Dopiero piąta przestrzeń kapłaństwa dokonuje zbawienia. Oto kapłan święty zbawia i uświęca wiele dusz.
Dziś ciężko jest być kapłanem gorliwym i świętym, bo w swoim stadzie szczekają i współbracia, i owieczki. Dziś ludzie nie chcą gorliwego i świętego kapłana, bo jest dla nich wyrzutem sumienia. Wolą oziębłego, bo nic nie powie i my udajemy, że spełniamy praktyki przed Bogiem i mamy spokój sumienia, ale jesteśmy koroną cierniową na głowie Pana. Dlatego pokażę wam teraz kilkanaście punktów dla zrozumienia rzeczywistości kapłaństwa. Kim jest kapłan i co on może i jaka jest jego pozycja w świecie. Stawiam założenie i ku temu jestem już dawno przekonany. Klerykom to często wyjaśniam, studentom, kapłaństwowi, kapłanowi należy się pierwszeństwo przed wszystkimi stanami. Dlaczego? Posłuchajcie, co mówi Pan Jezus. Kapłan otrzymał łaskę ofiarowania się ze mną, Ojcu Niebieskiemu, w wymiarze mszy świętej. Jeśli on potrafi zrozumieć ten wymiar ofiarowania się Bogu, to co wam mówiłem w niedzielę, szatan ucieka, dokonują się cuda i tu dokonuje się największa przemiana świata. Pan Jezus u Ottawionego Misoniego mówi, że świat można nawrócić bardzo prosto. Kapłani się muszą zmienić. Muszą się modlić i celebrować Eucharystię. I zrozumieć potęgę mszy świętej. I to wystarczy, bo wtedy Bóg działa i uświęca. Powtarzam wam, że jeśli chcecie, żeby świat się zmienił, to kapłani muszą się modlić i celebrować mszę świętą. A na mszy świętej dokonują się największe cuda i największe rozdanie łaski Pana. Jeśli tego nie ma, Pan Jezus mówi, co to będzie za msza święta kapłana, który nie będzie miał zrozumienia o tym ani przekonania. W wielu tekstach Pan mówi, są to świętokradztwa, jest to teatr jakby jednego aktora, bo nie ma tam miejsca dla Boga.
To kapłan otrzymał wielką godność i wielką moc od Pana Jezusa. Dlaczego? Bo w tajemnicy kapłańskiej Bóg ukrył moc przemiany chleba i wina w swoje ciało i w swoją krew. W rękach kap- każdego kapłana, każdego dnia i na całym świecie odnawia, powtarza się cud wcielenia, czyli Betlejem. Bóg się rodzi. Tylko na słowa kapłana Bóg sądzi. Tego nikt nie potrafi. Nie otrzymał nikt takiej mocy i takiej władzy nad Panem Bogiem, jaką otrzymał kapłan. Stąd też odpowiedzialność kapłana jest nieprawdopodobna. Jeśli kapłan podchodzi do sprawowania mszy świętej, musi mieć świadomość, że bierze udział w wielkim dziele odkupienia i Pan Jezus mówi, że On sam jest współodkupicielem. Dlatego Pan mówi prosto, chcę, żeby kapłani byli ze mną na Kalwarii. Lecz wielu z nich wymawia się tego bolesnego naśladowania mnie. Dlatego, jak wam mówiłem, wytyczne Pana są proste. By się modlili i działali z Nim w Eucharystii. Zauważyliście, od dwóch lat ćwiczę z wami. Daj aniołowi jakiś problem. Ania, masz jakąś chorobę, coś cię boli, aniele, od razu to zanieś na ołtarz. Przez Pana to wszystko zrobię. To z Bogiem się wszystko dokonuje. Bo może być msza tylko moja. To jest dla was, dla was dramat. Nie otrzymacie tyle łask, ileście powinni. Bo kapłan sam z siebie nic nie jest w stanie wiele dać. Dlatego nam kapłanom Pan zarzuca, że niektórzy z nas nie wierzą w moją obecność na ołtarzu. Gardzą mną i zapominają o mnie. Wreszcie nowi Judasze zdradzają mnie. A Pan Bóg pragnie, żeby przez dar mszy świętej modlitwy kapłani budowali Jego królestwo w duszach ludzi, a nie niszczyli.
Pan Jezus następnie ustanowił kapłanów opiekunami i rozdawcami boskich darów odkupienia. Dał im boską moc odpuszczania i zatrzymywania grzechów. W błogosławieństwie kapłana ogromna moc. W jego modlitwie wstawienniczej za ciebie to Pan Bóg mnie, kapłana małego, uczynił rozdawcą boskich owoców odkupienia. To jest coś nieprawdopodobnego. Jak to jest wszystko tak słabo wykorzystywane. W innym miejscu Pan Jezus w tej książce mówi do Ottawiana, ja bym ci pokazał, co się dzieje na mszach świętych, co wyrabiają kapłani, to by serce twoje nie wytrzymało. Żeby oni zrozumieli to wielkie misterium mojej miłości Boga do człowieka. Stąd też Matka Boża w Medjugorje mówi, że łaski Ducha Świętego na parafian, na dane parafie rozlewane są na różny sposób. Zależy to od kapłana. Jaki on jest. Ilu było kapłanów za czasów świętego Jana, Jana Vianneya? Czy wszystkie parafie we Francji otrzymywały tę samą łaskę, co Ars? Ilu kapłanów było za czasów świętego Ojca Pio? Ilu z nim, ilu z nim walczyło, ilu go prześladowało? Czy ci, którzy go niszczyli i pod płaszczykiem, że Bóg, Bóg jest temu przeciwny, jak myślicie, czy przez nich spłynęły łaski na ludzi? Czy to był taki sam strumień łask, jak tam w Rotondo we Włoszech na południu? Ostatnio prefekt odpowiedzialny za kapłanów, kardynał w Rzymie na zakończenie roku kapłańskiego powiedział na głos: największym grzechem przeciwko Duchowi Świętemu współczesnego Kościoła jest zaniechanie spowiedzi. A Pan Jezus mówi, że dałem kapłanom boską moc odpuszczania i zatrzymywania grzechów ludzkich. Przez ten akt Pan Bóg do tego już nie prowadza, nie wraca. Jesteś wyczyszczony. Na słowo kapłana, ja odpuszczam tobie grzechy, wracasz do pierwotnej zażyłości z Bogiem za każdym razem.
Piękny przymiot kapłanów, o którym mówi Pan Jezus. Uczyniłem kapłanów moimi opiekunami na ziemi. Opiekun, obrońca, ten, który stara się, zapobiega, pokazuje drogę i mówi na wzór świętego Józefa. Lecz u wielu z nich jest ogromna różnica między miłością świętego Józefa a ich niedbalstwem wobec tabernakulum. Znacie nieraz moje wypowiedzi, jak mnie zjeżycie, że tu jest przestrzeń, do której wam nie wolno wchodzić. Tu ani niewiasta nie wejdzie, ani tam się nie ma co potykać, ani dotykać. Bronię tego świętego Józefa. Dziś to kapłanom wyjaśniałem, jak nas przekręcono w rozumieniu naszej misji na wzór świętego Józefa. Tak jak przekręcono pozycję Józefa w Kościele. Zasadniczym zadaniem świętego Józefa była opieka, bo to wynikało z powierzonej misji troski nad Matką Bożą i, moi drodzy, Panem Jezusem. Stąd w Kościele Bóg powierzył jemu obronę Kościoła. Było liturgiczne święto opieki świętego Józefa. A jak opiekun, to musi bronić, stąd był postrachem szatanów święty Józef, jeden z ośmiu głównych jego przymiotów. I co zrobiono w liturgii? Wycofano to święto, a wprowadzono święta, które nas kapłanów podprowadzają tylko w działanie świata. Oblubieniec Najświętszej Maryi Panny, czyli który kocha, to tak ładnie to potopione jest wszystko, to też można powiedzieć opiekuje, oblubieniec, no. Ale dzisiaj w terminie oblubieniec to to, co ma, zje i później ta będzie troszczył, z której strony. I jeszcze pokazali świętego Józefa jako robotnika i utworzyli święto pierwszego maja. I tak przypieczętowali główne święto masońskie, święto pracy, gdzie się podciągnięto Józia, że był też tam biedok robotnikiem. A nikt nie mówi, że jest obrońcą. Dlatego Pan Jezus bardzo jasno nas atakuje i mówi, że jest wielka różnica między miłością świętego Józefa a naszym niedbalstwem wobec tabernakulum, bo to jest mieszkanie Jego, symbol obecności i to, co my w tym wszystkim, moi drodzy, robimy.
Dlatego gorliwy kapłan jest w stanie nastawać w porę i nie w porę, przestrzegać cię, mówić ci: nie bierz alkoholu, nie bierz narkotyku, nie wolno ci się umizgiwać do żony bliźniego, nie kradnij. Spróbuj dziś stawać w porę i nie w porę i mówić odważnie w kazaniach te kwestie. Ludzie ci z kościoła wychodzą, pójdziemy do innej parafii, a idźcie. Jak już pójdziesz do piekła, to beze mnie. Bo to, co ja miałem powiedzieć, powiedziałem i zareagowałem. A ja już nie mam wtedy wpływu na twoją wolę i ty jesteś luzakiem. Wszyscy by chcieli usprawiedliwienia, żebym tak mówił słowo Pana, żeby was nie drażnić. A spróbuj tylko dotknąć. Zaraz księże do biskupa, do prowincjała, gazety wiedzą i taka pani naburuszona myśli, że ona, ta baba, pójdzie do nieba. Z której strony? Razem z faryzeuszami skończysz tragicznie. Tak jak nam Pan mówi, tu znalazłem dzisiaj teksty, gdzie będziemy jako kapłani grzali się równo w piekle, nieprawdopodobnie cierpieli, tak i tego typu ludzie również z nami się spotkają tam na dnie. Wiecie, jaka będzie nienawiść między nami? Prorok Ezechiel trzy tysiące lat temu prawie, dwa i pół tysiąca lat temu mówił te słowa o kapłanach. Dziś dopiero są one aktualne, bo Pan zapowiada, że sam będzie pasł owce. Co to znaczy? Że przyjdzie na ziemię jako król i stworzy nowy wymiar instytucjonalny świata. I tam już kapłan, taki rozbójnik, nie będzie potrzebny. Nie popełni on już więcej zabójstwa i bogobójstwa. Amen.